Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Z tej strony Marcinator.
Weź jeszcze raz.
Co?
Weź jeszcze raz całość.
Cześć, witajcie, z tej strony Marcinator i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy testować sobie długo oczekiwane kostki. Hit tamtego roku Smile Day. Mamy też Smile Nighta oraz nowość tego roku, która dołącza do tej rodzinki uśmiechniętych wyrzutni, Smile Time. Więc tak, tu mamy TXB 601, 16 strzałów, kaliber 20 mm. Tu mamy TXB 607, 25 strzałów, też 20 mm. I nowość tego roku TXB 773, 20 strzałów, także 20 mm. Więc zrobimy sobie ich porównanie, taki teścik, jak ona wypada. W ogóle do tej jeszcze nie ma filmiku, więc zobaczcie ją u mnie pierwszy raz, jak ona wypadnie. Ta w tamtym roku wyprzedała się bardzo szybko, bo jest to bardzo fajna, budżetowa kosteczka. Nie jest droga, a robi naprawdę konkretną rozpierdziuchę na niebie. Fajny crackling i w ogóle jak na taką małą kosteczkę jest naprawdę mega, mega dobra. Więc zobaczymy sobie, która z nich wypadnie najlepiej. Dajcie znać w komentarzu, która wam się najbardziej spodobała. To już testowałem, mogę wam powiedzieć, i jest to samo co w roku, więc jest 10 na 10 hicior. A te dwie, ta też była bardzo fajna, aczkolwiek ta mi się bardziej podobała. No i nowość, ten Smile Time. Zobaczymy, jak on się będzie prezentował. Już widziałem, że są w najlepszych sklepach z pirotechniką, więc możecie szukać. No i co? Zostawcie subika, komentarz, a ja idę testować i napiszcie w komentarzu, która wam się najbardziej podoba. A zapomniałem, bo wy zawsze chcecie wiedzieć ceny. No i wujek Marcinator, bo tutaj o, macie trzy wyrzutnie, wyświetlą się na nich ceny, macie 5 sekund, żeby sobie zobaczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Idziemy testować. Yo! Dobra, mordeczki, jesteśmy już na miejscu. Będziemy oczywiście zaczynać od najmniejszej. 16-strzałowa Smile Day. Potem leci nowość tego roku, Smile Time, 20 strzałów. No i na koniec 25-strzałowa Smile Night. Na zdrowie.
Danke.
Kacper, dziękujemy bardzo. Dobra, i te trzy lecą. Więc piszcie w komentarzu, która wam się będzie najbardziej podobać. Jedynka to jest Smile Day, dwójka Smile Time i trójka Small Night. Podejrzewam, że wszystkie będą fajne. Dobra, lecimy z testem. Jacob, odpalasz. Możesz odpalać! Lecimy z Smile Dayem.
Achtung!
Partia 2025. Dobrze daje. Haha! Taka mała, nie?
To echo takie poszło?
No.
Odwrotnie pewnie poszło.
Dobra, Smile Time, nowość 2025.
Ej, bardzo fajna, bardzo fajna, taka Smile Day na sterydach, znaczy trochę dłuższy po prostu. Fajnie, fajnie, fajny finał, bardzo fajny crackling na końcu. Super, myślę, że to też będzie hicior. Dobra. I na koniec Smile Night 25 strzałów, kaliber 20. Dawaj, Jacob.
Widzieliście tam do góry
Ta.
To najdłuższa, co?
Tak, najdłuższa. Co, która ci się najbardziej podobała, Kacper?
No podobne są bardzo, nie?
No tak, ale w sumie wszystkie spoko, nie?
Chyba druga najlepsza, tak najszybciej to strzelało, nie?
Ten
Nie wiem, nie pamiętam jaka.
Smile Time. Panie Jacobie!
Ocena!
Czekaj, Jacob, zaświecimy.
Moim zdaniem ostatnia, Smile Night. Mimo że taka trochę klasyczna się wydawała, to moim zdaniem najlepsza.
Najlepsza, a dwójka?
No dwójka też była spoko, ale tak.
Mi się wydaje, że wszystkie są fajne, bo ogólnie to jest Jacob. Jacob, przywitaj się z widzami. Ogólnie Jacob nie strzela na co dzień, więc macie to takie ten. A Kacper, a ty mówisz, że dwójka?
Szczerze się nie skupiłem, bo ładny jest księżyc, zobaczcie to.
XD. <laughs> Nie, bez kitu jest ładny.
Ale tam nie zrobisz tego zoomu.
Nie, no nie zrobię.
No nie ma opcji, ale naprawdę jest przepiękny.
Ale moim zdaniem wszystkie były fajne. Fajne, budżetowe kostki. Wszystkie robią robotę. Ostatnia ta jeszcze miała jakby trochę inny efekt, nie?
Tak, tam miała trochę inny.
Te miały więcej cracklingu, więc to są dla fanów cracklingu. Smile Day, Smile Time. Bardzo fajne kosteczki. No i co? Jeżeli film się podobał, łapka w górę, subik, dzwoneczek. Widzimy się w kolejnych materiałach. Byłem z wami ja, Marcinator. No i cześć.